Jedną z pierwszych scen, jakieś tam pierwsze 5 scen, dostałem wielbłąda <laughs> do animacji. Masakra. <laughs> Bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale wielbłąd i żyrafa, zdaje się, mają kompletnie inny sposób chodzenia niż wszystkie inne zwierzęta. No to zrobiłem zdjęcie, nie? Wiesz, tam miałem ten swój podświetlany stół do animacji. Nałożyłem na niego fazę akurat z layoutem Brendana, tak żeby było widać. No i trzymałem tam chyba z 6 czy 7 tych szczeniaków, bo wszystkie się nie zmieściły, nie? <laughs> No i wysłałem im to.
Mhm.
Potem po jakimś czasie, kiedy już zrobiłem ten test tam i dostałem pozytywną odpowiedź, że jestem zatrudniony, dowiedziałem się, jak przyjechałem, że to zdjęcie obiegło całe studio, nie? Że jest jakiś wariat z Polski, który nie chce zrobić testu, bo z powodu psów.
Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kinorozmowy. Dziś będziemy odkrywali kulisy pracy animatora, a ze mną jest Andrzej Radka, animator. Cześć, witaj serdecznie.
Cześć, witam serdecznie. Pozdrawiam z Kilkenny, z miasta, w której pracuję i w której swoją siedzibę ma studio Cartoon Saloon od 1998 roku.
Czyli jesteś w Irlandii, to miasto irlandzkie, Cartoon.
Jestem w Irlandii, mamy tutaj godzinę różnicy, także tutaj wcześniej jeszcze jest przed 12, to jeszcze jest rano, tak? <laughs> Sobota rano.
Tak, u nas już jest południe. Andrzej pracował przy wielu filmach, które miały nominacje do Oscara. I też tegoroczny film Sekret Wilczej Gromady to również dzieło, przy którym miałeś okazję pracować. Ale ja chciałem w ogóle zapytać cię o twoje początki i o tym, jak zaczęła się twoja przygoda z animacją.
To wszystko się zaczęło dość dawno, już ponad 30 lat temu. Mieszkałem wtedy w Trzciance, to są okolice Piły i Poznania. Zaczęło się to właściwie nad morzem, gdzie poznałem swoją dziewczynę. Chcieliśmy być ze sobą bliżej, jakby być razem. No i próbowaliśmy. Na początku było to po prostu odwiedzanie. Ja jechałem do niej powiedzmy tam raz na jakieś pół roku, ale oczywiście to było, czy tam kilka miesięcy, to było niewystarczające, także skończyło się.
A gdzie ona mieszkała?
Mieszkała w Tychach, czyli niedaleko Bielska Białej. No i właśnie był taki moment, że próbowałem składać papiery na Akademię Sztuk Pięknych, tak się mówi po polsku?
Tak, tak.
Na Wydział Grafiki w Katowicach, przepraszam.
No ale nie wyszło, bo po prostu moja teczka była niezadowalająca i po prostu mnie nie przyjęli, na szczęście. Kilka miesięcy później podjęliśmy drugą próbę i dostałem taki wycinek w liście, wysłałem mi wycinek z gazety, bo wtedy się jeszcze pisało na papierze. I to był wycinek z gazety, która ukazywała się tylko na Śląsku wtedy. I dotyczył ogłoszenia Hanna Barbery, która szukała w tamtym czasie rysowników i ludzi, którzy mogliby jak gdyby rozpocząć produkcję w Polsce filmów dla Hanna Barbery. To były trzy oddziały wtedy, to był Wrocław, Bielsko Biała i Warszawa. Ja bez wiedzy w ogóle moich rodziców przeszedłem testy, bo mój tato chciał, żebym zdawał do Politechniki i został inżynierem, ale dokładnie, prawdziwy zawód, a nie takie głupoty jak rysowanie.
Porządny zawód, żebyś miał.
To był rok właśnie, w którym miałem złożyć papiery do Politechniki Poznańskiej, ale po prostu zanim to zrobiłem, postanowiłem, że jeszcze spróbuję swoich sił w animacji. Znaczy w robieniu czegoś, co jest związane z rysowaniem i co w końcu jak gdyby spełniłoby moje marzenia, bo marzyłem o tym gdzieś po cichu, żeby znaleźć taki zawód, w którym mógłbym się wyrazić artystycznie. Wtedy myślałem o tym, że będę robił może jakieś komiksy, plakaty, coś w tym stylu. W ogóle nie myślałem o animacji. No ale dostałem to ogłoszenie, przeszedłem testy pozytywnie.
A jak to wyglądało? Trzeba było narysować coś podczas tych...
Tak. To były testy we Wrocławiu, wtedy było to bliżej jakby z miejsca, w którym mieszkałem, żeby dostać się do Wrocławia. Przeprowadzał je pan Grzegorz Hanzlik, który był potem szefem Hanna Barbery w Bielsku. Polegało to na tym, że dostaliśmy bardzo prosty test na fazowanie, to się nazywa, czyli uzupełnianie rysunków, brakujących rysunków w animacji.
Mhm.
Pamiętam, że to był test, polegał na tym, że jakiś tam facet podnosił sztangę.
Mhm.
No i to jest właśnie bardzo ważne, bo teraz trzeba pokazać, poprzez rysunki trzeba pokazać, że ta sztanga jest lekka, tak, że nie jest z papieru, że ma swoją wagę, czyli to nie jest, to się wydaje, że to jest proste, ale to nie było proste, no ale jakoś mi to poszło w miarę chyba okej, bo zaproponował mi pracę na koniec testu i powiedział, że mogę zacząć od jutra, nie? Także pojechałem do domu, powiedziałem rodzicom, że to nie był wyjazd do mojej dziewczyny, tylko to był Wrocław i po prostu zdałem egzamin do Hanna Barbery i zostałem przyjęty i po prostu spróbuję.
No i tak to się zaczęło.
Tak, właśnie, bo Hanna Barbera to jest ogromne studio amerykańskie założone w latach 50. i przecież znamy filmy, to moje ulubione w sumie te filmy animowane z dzieciństwa, czyli Flintstonowie, Jetsonowie, Miś Yogi, Scooby-Doo, to wszystko filmy, które przecież oni stworzyli. Jak to się stało, że tutaj w Polsce był ich oddział i jak w ogóle to studio wyglądało? Może przenieśmy się trochę do tego studia i odbądźmy taką podróż. Czy to było jakieś duże studio, czy to po prostu było jak mała filia tutaj w Polsce? Jak to wyglądało?
Z tego co pamiętam, we wszystkich trzech oddziałach pracowało wtedy, nie wiem, ze 130-140 osób. Także w miarę rozsądnie duże studio. Wiesz, w tamtych czasach pracowało się na papierze, na celuloidach. Trzeba było to.
To lata 90., początek.
Tak, lata 90. To jeszcze wtedy komputery wchodziły wtedy, ale to dopiero chyba jakieś 3-4 lata później był jakiś Atari, na którym można było robić coś, co się nazywa line test. A wcześniej to wszystko się filmowało pod kamerą. Ale to były te lata właśnie, że pierwsze komputery wchodziły do produkcji, chociaż wtedy to wszystko było jeszcze czarno-białe i wyglądało to bardzo, bardzo mizernie. Hanna Barbera, ja załapałem się na produkcję Super Teda. Nie wiem, czy znasz taki serial telewizyjny, bo to z lat 90., 80, końcówka 80., lata 90.
Mhm. Tak, słyszałem.
No gdyby powstało wcześniej Hanna Barbera, to pewnie może bym załapał się na jakieś te bardziej znane produkcje. Ale to był Super Ted i na Super Tedzie uczyłem się asystować. Czyli na początek no, zaczynałem właściwie od zera, nie? Że miałem tylko takie pojęcie o tym, że trzeba narysować, nie wiem, z 12 rysunków średnio na sekundę animacji, bo tak to wychodzi, że w animacji najczęściej używany jest ruch co dwie klatki. Także prosta matematyka, jeżeli podzieli się 24 klatki, które są zazwyczaj potrzebne, żeby wyświetlić sekundę materiału, no to wychodzi 12 rysunków. Jeżeli było postaci 5, no to trzeba było zrobić 60 rysunków i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Także to jest bardzo czasochłonny proces nawet w serialach telewizyjnych. Chociaż w serialach telewizyjnych może tyle się nie rysuje, tam jest więcej klatek, które są zatrzymane, potem się, nie wiem, rysuje osobno jakieś fazy, gdzie jest ręka, lip sync, czyli usta i tak dalej.
To były moje pierwsze początki i tak uczyłem się po prostu fachu animatora, bo podpatrywałem jakby poprzez asystując animatorów, podpatrywałem ich pracę i na podstawie tego uczyłem się, jakby wchodziłem, starałem się wejść w ich głowę, w tok myślenia i po prostu w ten sposób uczyłem się. Także 2 lata później wystartowałem z prośbą o to, żeby przenieść mnie do działu animacji, no i udało się.
Mhm.
Pamiętam, że pierwszym filmem, przy którym animowałem, to były opowieści biblijne dla Hanna Barbery. Oni wypuścili serię opowieści biblijnych, to był 25-minutowy special i to był Józef i jego bracia.
Mhm.
Pamiętam, że strasznie się męczyłem, <laughs> dostałem jedną z pierwszych scen, jakieś tam pierwsze 5 scen, dostałem wielbłąda <laughs> do animacji. Masakra. <laughs> Bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale wielbłąd i żyrafa, zdaje się, mają kompletnie inny sposób chodzenia niż wszystkie inne zwierzęta.
Tak? Jaki?
To znaczy, że praktycznie obie nogi ruszają się prawie w tym samym czasie, to znaczy przechyla się mocno na jedną stronę i tylna noga wykopuje przednią, ale to wygląda tak jakby gdzie inne zwierzęta czworonożne robią to krzyżowo, tak?
Mhm.
Że jest to bardziej na krzyż, że jeżeli po prostu jest przednia łapa z przodu, no to tylna jest z tyłu, tak? To jest na krzyż, żeby utrzymać balans. Ale tylko wielbłąd i żyrafa chodzą w ten sposób, że wykopują tylną nogą przednią i to wygląda tak, jakby musiała się po prostu dość mocno przechylać, żeby... Dlatego na wielbłądzie się tak dziwnie jeździ, nie wiem, czy kiedyś próbowałeś.
Mhm. Tak, miałem przyjemność jechać. Albo może, no nie wiem, czy to była taka wielka przyjemność, ale <laughs>
Ja mam takie same doświadczenia. <laughs>
miała być to ogromna przygoda, ale nie jakoś mną nie bardzo mnie to jakoś poruszyło. Wręcz trochę też to jest tak, że w tych turystycznych miejscach niestety te zwierzęta też są jakieś tam wykorzystywane bardzo poważnie, ale nawet sama przyjemność z jazdy nie jest, nie wiem, konno już się lepiej jeździ, <laughs> wydaje mi się.
Tak, tak. Nie, nie, to była masakra dla mnie. Cieszyłem się, że się skończyło.
Tak. Tak, właśnie, bo to tak buja i
<laughs> Właśnie dlatego, że wielbłąd ma taki chód. Także to była jedna z moich pierwszych scen, gdzie musiałem animować wielbłądy. No i potem już tak już poszło. Niestety Hanna Barbera się rozpadła, nie wiem, czy tam sprawdzałeś, ale Hanna Barbera się rozpadła.
2001 chyba, tak? To już był sam.
Końcówka 2001 po śmierci Billa Hanny.
Mhm.
Bill Hanna zmarł i wiem, że rodzina powiązana z Billem Hanną i Barberą postanowiła zamknąć oddziały w Polsce i w Argentynie w tym czasie.
A jak rozpoczęła się ta współpraca z Cartoon Saloon?
Z Cartoon Saloon Również to było w 2006, zdałem testy do Cartoon Saloon. Właśnie znalazłem ich przez tą stronę Animation World Network. A z tym wiąże się pewna anegdota, bo w 2006 roku miałem taką suczkę Indię, która się oszczeniła i miała 12 szczeniaków, 12 piesków.
Mhm. Dobrze.
Nie wiedziałem, znaczy spodziewaliśmy się wtedy 6.
Mhm.
I okazało się, że to jest tak strasznie dużo pracy, że nie potrafię się niczym zająć. Po prostu musiałem porzucić pracę na dwa miesiące, żeby zająć się po prostu tym psami, po prostu.
Psami.
I wyobraź sobie, że w tym samym czasie dostałem, <laughs> bo wtedy też jeszcze, wiesz, Secret of Kells to była produkcja jedyna, zwłaszcza, znaczy, tak, to była jedyna produkcja na papierze w Cartoon Saloon. Potem już weszły w komputery i zrezygnowali z pracy na papierze.
Czyli na papierze, czyli taka rysowana, każda rozrysowana kartka papieru.
Tak, tak. Dostałem taką dość dużą teczkę A3 z folderem, czyli taką teczką, w której były jakby layouty postaci i modele postaci. I jakby wycinek ze storyboardu opisujący intencje, co mam zanimować, co ta postać ma zrobić, to był Brendan. I to była dość długa scena. Zazwyczaj takie testy trwają, nie wiem, 2-3 sekundy, 4 sekundy animacji.
Mhm.
Średnio animator, taki dobry animator, który pracuje przy pełnych metrażach, czy we Francji, czy tutaj w Cartoon Saloon, jest w stanie zrobić około, nie wiem, w szkicu około 1,5 sekundy dziennie animacji. Więc wiesz, no wyszło mi, że potrzebuję zainwestować około tygodnia, może 5 dni, żeby przejść ten test, ale miałem szczeniaki, tak? Więc zadzwoniłem do Cartoon Saloon i powiedziałem, że sorry, ale nie mogę zrobić tego testu, ponieważ jestem zajęty <laughs> wychowywaniem 12 pięknych, małych szczeniaków z setera angielskiego.
Psów.
Więc taki, co? Co ty mówisz, chłopie? Mówimy, tu mamy z 60 chętnych na te 7 miejsc tutaj w pracy, nie? Także wiesz, ja mówię, no postaram się, ale naprawdę nie wiem, kiedy mogę rozpocząć ten test, tak?
No i tak nie do końca wiedziałem, czy mi uwierzyli, nie? Myślę, tak pomyślałem, że może wiesz, że jakiś facet się przestraszył i ściemnia.
Tak.
No to zrobiłem zdjęcie, nie? Wiesz, tam miałem ten swój podświetlany stół do animacji, nałożyłem na niego fazę akurat z layoutem Brendana, tak żeby było widać, no i trzymałem tam chyba z 6 czy 7 tych szczeniaków, bo wszystkie się nie zmieściły, nie? <laughs> No i wysłałem im to.
Mhm.
Potem po jakimś czasie, kiedy już zrobiłem ten test tam i dostałem pozytywną odpowiedź, że jestem zatrudniony, dowiedziałem się, jak przyjechałem, że to zdjęcie obiegło całe studio, nie? Że jest jakiś wariat z Polski, który nie chce zrobić testu, bo z powodu psów. <laughs> I oni powiedzieli,
<laughs> A że wszyscy kochają psy, to uznali, że poczekamy, może zobaczymy.
jasne, nie? Mówi, że dobra, że tak już jedną nogą ten gościu już jest u nas, bo kocha psy, a my też, a tam tu jest dużo ludzi, którzy kochają pieski. Czasami pieski pracowały w studiu, do tej pory, znaczy w tej chwili w pandemii nie, ale jak studio jest otwarte, to tam czasami są 3-4 psy, leżą gdzieś pod stołem, czekają, aż pan skończy swoją te 8 godzin, <laughs> 8 godzin, żeby pójść do domu. Także jedną nogą już byłem w Cartoon Saloon, nie wiedziałem o tym. Test przeszedł pozytywnie, także dostałem pracę. No i tak się rozpoczęło. Powiem ci, że to było niesamowite, bo jadąc do Irlandii miałem jakieś tam swoje wyobrażenie na podstawie tego mojego doświadczenia z Polski. Znaczy, kim jest reżyser zazwyczaj. Ja pracowałem, bo wiesz, Hanna Barbera Poland znajdowała się na terenie bielskiego studia filmów rysunkowych.
Mhm.
Oni
Znanego, takiego, które robiło Reksia i inne takie.
Dokładnie, to był ten sam adres. Oni po prostu wynajęli jeden duży budynek od nich, bo to było bardzo duże studio w tamtym czasie SFR. I ja spotykałem reżyserów tych właśnie od Reksia, od Bolka i Lolka i to byli zazwyczaj tacy panowie pod <laughs> 60, którzy mieli swoje stereotypy już na animację, to znaczy wiesz, ta animacja jest świetna, naprawdę, to są super seriale, na których ja się wychowałem,
Mhm.
ale prawda jest taka, że oni nie zmieniali jak gdyby swojego smaku artystycznego przez następne 20-30 lat, także nawet rzeczy, które oni proponowali do produkcji w latach 90., one cały czas wyglądały tak jak z lat 50. czy 60. I ja gdzieś po prostu z tym stereotypem jechałem do Irlandii. To wyobraź sobie, jakie moje było zdziwienie, kiedy okazało się, że ja miałem chyba 36 lat, jak tam dotarłem. I okazało się, że jestem jednym z najstarszych pracowników <laughs> w studiu, bo przeciętna wtedy była między, nie wiem, 20 do 30 lat, tak?
Mhm. Mhm.
I to był cały zespół, który wtedy tworzył Secret of Kells.
I właśnie ten kontrast, bo ja byłem przyzwyczajony do, okej, pracowałem w Mr. Beanie, który był świetnie zrobiony, bo to było takie lata pod retro, taki styl zrobiony serial, który bardzo mi się podobał zresztą. I widziałem parę fajnych produkcji, ale to, co zobaczyłem w Cartoon Saloon przy Secret of Kells, to nie wiem, powaliło mnie.
Mhm.
Bo nie wiem, czy kojarzysz te dekoracje, które często wykorzystywały motyw mandali. Na przykład rzuty z góry.
Mhm.
Znaczy wiesz, oni się tam bawili z perspektywą, bo tam w Secret of Kells była kompletnie połamana perspektywa.
Bo ta animacja jest oparta na takim motywie koła, prawda?
Dlatego
I
często tak, bardzo często, bo wiesz,
bo mówimy o SEKRET KSIĘGI Z KELLS, jeżeli jeszcze to
tak, to jest
polski tytuł.
polski tytuł to jest tak. Roboczy tytuł to był na początku Brendan and Secret of Kells, ale wtedy było bardzo dużo tytułów takich, że było imię bohatera i jakiś tam sekret, także później w trakcie produkcji został zmieniony tylko do Secret of Kells.
To na czym polegał ten motyw koła i tego, co mówisz, że z góry?
Dlatego, że cały ten film był zrobiony na podstawie księgi z Kells, która była z
Mhm.
XII, pochodziła z XII wieku, gdzie nie było jeszcze perspektywy, tak?
Średniowieczne. Mhm.
Ludzie nie znali perspektywy i oni wyszli z tego założenia, żeby utrzymać jakby ten styl braku perspektywy w tym filmie. Dlatego masz takie sceny, gdzie na przykład, nie wiem, jest wnętrze wieży, w której podłoga ma owalny kształt, tak jakby był to rzut z góry, a postacie są widoczne tak, jakby były widoczne z profilu, z horyzontem po prostu na poziomie ich oczu, powiedzmy na przykład. Także to jest kompletnie, kompletnie połamane, ale jeśli chodzi o walor artystyczny, to wyglądało świetnie. Wiesz, w Cartoon Saloon w każdej produkcji, jakakolwiek produkcja, wszystkie 5 filmów, które ja pracuję przy piątym pełnym metrażu, jest położony duży nacisk na walor artystyczny praktycznie każdej sceny, w takim sensie, że jeżeli zrobiłbyś stop klatkę w jakimkolwiek momencie, czy Secret of Kells, czy Song of the Sea, to każda ta klatka jest jak ilustracja. Jest tak zakomponowana, że można byłoby spokojnie ją wkleić do książki i po prostu to byłaby gotowa ilustracja. W tej chwili w Kilkenny pracuje 300 osób związanych z animacją. Zobacz, jaki skok z 30 paru osób, chyba 37, 38 w 2006 do 300 osób w tej chwili w małym Kilkenny, tak? To jest 20-tysięczne miasteczko Bardzo małe, bardzo małe takie ciche miasteczko i w tej chwili jesteśmy największą firmą tutaj, zatrudniającą największą liczbę osób. Znaczy to nie wszystko jest Cartoon Saloon. W Cartoon Saloon pracuje około, nie wiem, 150 osób przy dwóch projektach, bo jeszcze równolegle jest, ja pracuję z Norą przy najnowszym filmie dla Netflixa, to jest My Father's Dragon, czyli Ojciec mojego smoka.
Mhm.
Tak to można było przetłumaczyć. Bardzo, bardzo fajna produkcja. I jest też Puffin Rock, czyli wyspa puffinów, to jest pełny metraż, bo to jest w koprodukcji z chińskim studiem.
Mhm. A powiedz, ile zajmuje czasu praca nad taką animacją, na przykład Sekret Wilczej Gromady?
Średnio taka produkcja filmu trwa od momentu, kiedy zaczyna się po prostu rysować pierwsze projekty postaci, jakiś kolorowy koncept na to, jakie kolory by przeważały, jaki styl dekoracji, no i pisanie scenariusza oczywiście. To mniej więcej to trwa taki czas produkcji to są 3 lata.
Mhm.
Z czego 2 lata zazwyczaj to jest taki czas, który się nazywa pre-production, czyli to jest opracowanie, jak gdyby zakończenie prac nad scenariuszem, opracowaniem modeli postaci, pierwszych jakichś testów dekoracji i tak dalej, i tak dalej. No i zazwyczaj potem produkcja, taka prawdziwa produkcja trwa około 12 miesięcy.
Mhm.
12-13 miesięcy. Film WOLFWALKERS, bardzo duży nacisk był na Tom i Ross nałożyli na końcowy wygląd rysunku, tak? Nie wiem, czy zauważyłeś wszystkie sceny, które odbywają się w naturze, w lesie, mają tą taką kreskę, która po prostu bardzo fajnie imituje prawdziwy ołówek.
Mhm.
Inspiracją do tego stylu kreski był film Disneya 101 Dalmatyńczyków. Zgadnij, bo teraz tak, wiesz, jest animacja, gdzie ja rysuję wszystko w szkicu, tak? Czyli mój produkt końcowy to jest scena, która chodzi o ruch, że ja muszę po prostu przedstawić reżyserowi, wygrać tą scenę. Tak jak aktor wygrałby tą scenę dla reżysera, tak samo ja muszę wygrać tą scenę, w sensie takim, że muszę pokazać emocje. Jeżeli postać ma coś do powiedzenia, muszę po prostu wygrać ten dialog. To pomaga, bo czasami, wiesz, mamy świetnych reżyserów, aktorów, Pracowałem we Francji na przykład nad scenami, gdzie był Jean Reno, tutaj jest Sean Bean jako Bill. Także ci aktorzy jakby, no, tacy dobrzy aktorzy, potrafią tak świetnie po prostu już zagrać scenę jakby nagrywając jakby dubbing, głosy, że one animatorowi dają jakby wskazówki, gdzie jest po prostu położony nacisk, na który wyraz jest położony nacisk, albo gdzie jest wdech, gdzie jest wydech. Jeżeli zamkniesz się oczy i zaczniesz sobie wyobrażać po prostu tą postać, którą masz narysować i wsłuchując się po prostu w ten dialog, to tam jest bardzo dużo wskazówek. Ja zachęcam animatorów do tego, żeby pracowali w bardzo mocnym szkicu, żeby wybierali bardzo dużej wielkości pędzle albo ołówki. To znaczy, to wszystko się dzieje na tablecie, tak? Bo my używamy dużych tabletów, już nikt nie rysuje na papierze. I żeby to pierwsze podejście było bardzo szkicowe, bo chcę zobaczyć po prostu ruch. Powoli dodaje się te elementy do tego ruchu, który już jak gdyby jest zatwierdzony przez reżysera i nakładając te elementy buduje się to wszystko, nie?
Mhm.
Także no tak to wygląda. To jest bardzo, bardzo czasochłonny proces.
Ale też wydaje się bardzo ciekawy i chciałem się zapytać, na czym dla ciebie polega wyjątkowość animacji w ogóle, generalnie.
Ja, wiesz, ja to powtarzam cały czas, dla mnie to jest wciąż magia, nie? Po prostu, że artysta za pomocą sekwencji rysunków potrafi wycisnąć łzy z widza, który siedzi potem w kinie i ogląda, czy przed telewizorem. Potrafi sprawić, że ktoś po prostu pęka ze śmiechu, że nie wiem, wchodzi w jakieś emocje, relacje z postacią, utożsamia się z postacią. I to właśnie na tym polega, że to nie jest to, co widzisz, że widzisz te dwa rysunki, to jest to, czego nie widać, powoduje ruch, tak? I teraz na takiej zasadzie, jeżeli zacieśnisz te rysunki, narysujesz je dość blisko siebie, no to spowolnisz ten ruch, jeżeli zrobisz, ten dystans będzie większy, będzie większa dynamika tego i tak dalej. I teraz wiesz, i bazując tylko na tych jakby możliwościach, na tej technice powodujesz, że powstaje coś fajnego, że powstaje, że ożywiasz postać, tak?
Mhm.
Że nadajesz czemuś życie. I to mnie fascynuje naprawdę od samego początku do teraz i sprawia mi to cholerną frajdę, naprawdę.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę, było bardzo miło.
Również bardzo dziękuję i pozdrawiam słuchaczy i widzów z Polski.
Dziękuję.
Dzięki, że oglądaliście Kinorozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.